Witajcie kochani, Michał Woszczel z maps polska kropka com i robię to szybkie wideo na prośbę Tadeusza, aby wam pokazać, w jaki sposób używamy koła Fortuny Spin Wheel, które zostało dodane wczoraj. Więc takie szybkie oprowadzenie was tutaj po tym. Jak widzicie, już jestem zalogowany na My Advertising Page na swoim, do swojego ofisu. Po kliknięciu na Spin Wheel tutaj w tym miejscu zostaniemy przekierowani na stronę, gdzie mamy koło. Każdego dnia mamy, jak na dzisiaj, na dzień dzisiejszy mamy pięć spinów tak zwanych, gdzie możemy wykorzystać je i wygrać nagrody. I pokażę Wam w tym momencie, tutaj u góry, jak widzicie, jeszcze jest szansa do wygrania jackpot, który jest dzisiaj na ten moment wynosi czterysta trzydzieści osiem dolarów. Więc po kliknięciu na koło, tutaj dokładnie w środek, zostajemy przekierowani na Capture Code, którego znamy z reklam, które klikamy każdego dnia. Wpisując ten kod, otwiera nam się reklama, którą musimy obejrzeć, aby mieć możliwość zakręcenia kołem, aby wygrać nagrodę. Więc widzicie, dokładnie to samo, co robimy w reklamach. Po skończeniu się czasu klikamy na Spin Wheel. Tutaj. I koło się kręci, jak widzicie. dziesięć centów. <laughs> A, dokładnie. Więc mam jeszcze cztery, jak widzicie, tutaj cztery dodatkowe spiny, które mogę za-, i za chwilę wykorzystam. Aż do końca wykorzystacie te cztery spiny. Na samym końcu będziecie mieć zero, czyli oczywiście nie będziecie mogli już na dzisiaj kręcić kołem, ale następnego dnia firma Wam da możliwość, następną możliwość zakręcenia kołem ponownie pięć razy. Więc tak to wygląda, na takiej zasadzie działa koło. I jeszcze tak szybko, jak wejdziemy na dashboard, pokażę Wam, w którym miejscu te pieniążki, które wygrywamy każdego dnia, się pokazują, czyli tutaj w tym miejscu mamy dodatkową rubrykę stworzoną, gdzie mamy pokazane, ile, ile zarabiamy kręcąc kołem. Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie za obejrzenie tego wideo. Pozdrawiam serdecznie, Michał Woszczel jeszcze raz z maps polska kropka com. Żegnajcie.